Hej widzowie, w tym odcineczku zagrałem na serwerze BankMC i przetestowałem nową aktualizację. Dobra widzowie, jesteśmy na serwerku i na serwerku jest aktualizacja. I sprawdźmy najpierw, czy dodali jakieś nowe seciki. To może po prostu zobaczmy, czy kit jest jakiś inny, nie, dalej czwóreczki. Więc szkoda, więc prawdopodobnie nowych setów nie ma. Ale zobaczmy sobie. I tak, nie ma jeszcze nowych secików, ale u góry jest napisane, że jakiś boss zagłady będzie na strefie bez elit o godzinie 17. I jest, widzowie, lista zmian. I dali na przykład nową strefę bez elytr. Okej, widzowie, lecimy na strefę. I wejście wygląda tak samo, ale trochę ogólnie tu jest inaczej. Mamy tu jakiegoś typa i mamy generatorki. Ach, naprawdę duży ten generator, ale widzę też, że wszystkie generatory są takie same. Powiem, że no fajne było to jak było, ale no to też nie jest takie złe. Tamta mi się szczerze mówiąc podobała bardziej, choć może będzie łatwiej trochę kopać przez to, że jest tego dużo w jednym miejscu. Chodźmy sobie może na ten generator i pokopmy chwilę. Ja sobie tu, widzowie, chyba trochę pokopię poza kamerą. Dobra, gościu leci, to logamy. I jesteśmy na spawnie z dużą ilością pieniędzy, którą wykopałem moją motyką. I widzowie, kolejna zmiana to usunęli fosy i w lochach da się budować i normalnie latać elytrą. Więc polećmy, widzowie, to sprawdzić i fosa pamiętam, że była tu i faktycznie nie ma, ale jest takie wejście. Ej, naprawdę spoko wejście, widzowie. Ale nie ma kwarcu. No tak, teraz to bezpiecznie, nie, tutaj można sobie na bezpiecznie włazić. No spoko, nie dziwię się więc, że nie mamy tego. <coughs> I lecimy tam znowu, tylko może od drugiej strony. I już mam, widzę, w ogóle 663 rankingu tylko. Naprawdę powiem wam, widzowie, że pod tym względem to słabiacko. Dobra, widzowie, lecimy sobie z powrotem do lochów, bo no jednak nie chcę lecieć do lochów chyba. Miejmy nadzieję, że jest kwarcyk, dobry. Jest cały kwarc, to dobry znak, kopiemy. W takim razie. Jeszcze się zresetował akurat, znaczy, że już wcześniej nie był. Czyli prawdopodobnie tu za bardzo nikogo nie ma. Aha. Okej, widzowie. Chyba boksa skraszowało, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, żeby boksa crashowało.
Tak, widzowie, jak widzicie, serwer jest niedostępny. Nie wiem, co zrobić. Więc dogram resztę odcineczka później. Okej, widzowie, serwerek już działa i minęło całkiem sporo czasu, ale myślę, że możemy znowu polecieć tu i zobaczyć, co tam się dzieje. Ale cały kwarc jest w spokoju, z tego co widzę. I nie ma graczy. Szybko sobie ustawmy, ups. Siurpnąłem sobie przypadkiem. To nie były cheaty. Nie wierzę w to, widzowie, że odwalił i znowu straciłem kilof. Nie. Tak, kupmy sobie znowu kilof 13. Okej, widzowie, teraz zamiast stracić, planuję zarobić, tak przynajmniej do 10 tysięcy. Okej, jest kwarcyk, ale jest typ, więc dobra. Zmienimy CH. Okej, widzowie, jesteśmy chyba na innym CH, w sumie nie pamiętam, na którym byłem przed chwilą. I ta CH, oj, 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 oj. No nie, widzowie, chyba żart. Kolejka. Niech oni dadzą trzecie CH kiedyś coś. Widzowie, mam genialny pomysł. Zaraz dodam normalnie. Dobra, widzowie, nie no, ja ich załatwiłem, nie, że... Nie no, już nie miałem fajerwerek. Ja, no ale widzowie i tak, no. Okej, widzowie, już kopię samemu trzeci generator. Okej, widzowie, mamy już 8000. O, widzowie, wygrałem. Nie no, fajnie, widzowie, dobra, jesteśmy tysiak do przodu. Ale więcej nie grałem, bo jak raz wygrałem, to już nie ma szans, żebym to znowu wygrał. Okej, mamy tam generator, widzowie, więc skupujemy, skupujemy i żeby dużo zarobić.
Okej, widzowie, to będzie już koniec odcineczka. Zarobiliśmy do 10 tysięcy, wygraliśmy w coin flipa i w ogóle zobaczyliśmy, jak wygląda aktualizacja. Więc dajcie lajka i suba i do zobaczenia!